Mówisz, on kiwa głową, ale ty czujesz, że nie słyszy ciebie, tylko dźwięk twojego głosu. Nie pamięta, co mówiłaś. Nie reaguje. Nie wraca do tego tematu później. I wtedy pojawia się myśl, która boli najbardziej. Może po prostu nie jestem dla niego ważna, ale prawda jest inna. On nie słucha, ale nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że nie rozumie sposobu, jak do niego mówisz. Dziś pokażę ci pięć kroków, które sprawiają, że mężczyzna zaczyna słuchać nie uszami, a sercem. Dlaczego on nie słyszy tego, co chcesz powiedzieć? Dla nas rozmowa to bliskość, dla niego zadanie. Kiedy mówisz o emocjach, on słyszy problem, muszę naprawić. A kiedy czuje presję, jego system robi dwie rzeczy. Albo się broni, albo zamyka w sobie. To nie brak zainteresowania, to inny sposób odbierania słów. I właśnie dlatego pierwszy krok jest kluczem do jego uwagi. Krok pierwszy. Nie zaczynaj od oskarżenia. Zacznij od emocji. Zamiast mówić nigdy mnie nie słuchasz, spróbuj, kiedy mi nie odpowiadasz, czuję się nieważna. Różnica? Pierwsze zdanie atakuje, drugie otwiera przestrzeń. Mężczyzna reaguje na to, co czuje, nie na to, co słyszy między wierszami. Jeśli dasz mu emocje, a nie zarzut, jego serce nie zamknie się po pierwszym zdaniu. Krok drugi. Zamień ty na ja. Słowa ty zawsze, ty nigdy, ty nie robisz, to dla niego alarm. Z automatu włącza się obrona. Obrona w postaci braku słuchania. Spróbuj inaczej. Zamiast ty mnie ignorujesz, powiedz ja czuję się odsunięta, kiedy milczysz. Zamiast ty nigdy nie pytasz, jak mi minął dzień, powiedz ja naprawdę potrzebuję, żebyś zapytał, co u mnie. Kiedy mówisz z perspektywy ja, on nie słyszy ataku. On słyszy ciebie. Krok trzeci. Najpierw uspokój emocje, potem mów. Jest moment, w którym rozmowa nie ma sensu. To moment, kiedy oboje jesteście rozgrzani emocjonalnie. My próbujemy wtedy mówić więcej, tłumaczyć, naprawiać, a on zamyka się jeszcze bardziej. Dlatego powiedz, chcę o tym porozmawiać, ale jak oboje trochę ochłoniemy.
To nie są ciche dni, to jest przestrzeń. I to właśnie w tej przestrzeni mężczyzna zaczyna naprawdę przyjmować twoje słowa. Krok czwarty. Zacznij od docenienia. Mężczyźni otwierają się wtedy, kiedy czują się docenieni. To nie pochlebstwo, to ich biologia. Dlatego zanim powiesz, co jest trudne, zacznij od tego, co działa. Podoba mi się, że ostatnio starasz się znaleźć czas. I dlatego boli mnie, gdy nagle znikasz. On wtedy nie słyszy, zrobiłeś coś źle. On słyszy, jestem dla niej ważny, mogę coś poprawić. A gdy mężczyzna ma poczucie wpływu, zaczyna słuchać. Krok piąty. Powiedz jedno zdanie, które ma znaczenie. Mamy naturalną potrzebę opowiedzenia całej historii, ale męski mózg działa inaczej. Mężczyzna zapamiętuje sedno, nie dwadzieścia zdań, tylko to jedno zdanie. Dlatego zapytaj siebie, jeśli zapamięta tylko jedno zdanie, co to ma być? Powiedz mu je spokojnie i jasno. Chcę czuć, że jestem dla ciebie ważna. Albo potrzebuję, żebyś mnie słuchał, nie tylko mnie słyszał. To właśnie to zdanie zostaje z nim najdłużej. Dzisiejsze motto brzmi: on zaczyna cię rozumieć, kiedy mówisz o swoich uczuciach, a nie o jego winach. Jeśli ten odcinek był ci bliski, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Kobiece Zasady. Daj znać w komentarzu, który krok uświadomił ci najwięcej, a w kolejnym odcinku zapytam cię wprost. Czy jesteś zakochana, czy uzależniona emocjonalnie? To ważniejsze niż myślisz, bo zrozumienie siebie to podstawa, to są kobiece zasady.